Harcownicy tam. Gdzie z tym pilum? Po girach. O, Antoniusz mnie wzywa. Witaj, Antoniuszu.
Ha!
Czcigodny.
Witaj, Witrywiuszu inżynierze. Powiedz mi, co my tu mamy, co my tu robimy?
Takie tam palisada, oblężnicze, kontroblężnicze, żeby wojsko ćwiczyło, pomagają drogę utwardzić, takie tam, żeby armia nie idiociała w bezczynności.
Ach to, no to ja akurat wiem. Ale widzisz, sprowadza mnie tu inna sprawa.
Jaka?
Bo to jest tak, widzisz, dotąd udawało mi się ukrywać moją ignorancję w dziedzinach, że tak powiem, kultury, sztuki, literatury, historii. No, do tej pory mi się udawało to ukrywać, ale widzisz, jest taka sprawa, chciałbym zabłysnąć przed elitami znajomością sztuki, literatury, bo będzie mi to potrzebne, dlatego
A. To pytaj, o co chcesz, czcigodny panie Antoniuszu.
zgłaszam się do ciebie, inżynier...
Ja miałem w domu preceptora, takiego preceptora, no takiego uczyciela, Greka.
Kogo? A, no tak, no tak.
Greki zawsze się wymądrzają.
A ja nie. Zatem skoro miałeś tego całego Terminatora...
Preceptora.
Aha, dobrze, to powiedz mi czegoś na temat historii, literatury, sztuki, rzeźby, abym mógł zabłysnąć w Rzymie.
Preceptora, panie. No ale o czym tutaj na przykład? To duży temat.
Może te całe muzy.
Muzy te od sztuki, greckie muzy.
Od sztuki one są?
One są od sztuki.
Aha, dobrze, myślałem, że perskie, ale...
No jest ich chyba, nie pamiętam dokładnie, jest chyba 9, tak mi się wydaje.
Mm.
Jest muza Clio od historycznych nauk.
Uuu.
Tak, tak. Jest muza Talia od komedii. <laughs>
Mhm.
Tak.
Mm.
Jest muza Melpomene, ona chyba jest od tragedii. <laughs>
Mądry z ciebie człowiek.
Tak, tak, tak. Mam nadzieję, czcigodny Antoniuszu. Następna rzecz to Polichymia. Ona była od sztuk mimicznych. Polichymnia.
Mhm.
Tak, tak. I jeszcze jest ta, no, Terpsykora od tańca.
A, no bo widzisz, do tej pory wystarczała mi znajomość chuci łóżkowej oraz smaku krwi wojennych, ale wypadałoby wiedzieć coś więcej.
Klu, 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 klu. Mhm. Mi też na co dzień wystarcza, ale czasem preceptorium się też przydawa.
Bo widzisz, bo się spotykam z elitą i chciałbym trochę zabłysnąć, prawda, no.
A no, to trudne, to trudne.
A w sumie powiedz mi, co właściwie tej elicie naszej cudownej wystarcza, przeszkadza właściwie w Juliuszu Cezarze?
Krótko mówiąc, wszystko.
Dlaczego? Przecież...
No, to, że on wielkość swą w Grecji z Mitrydatesem uklepywał, że tak powiem, to, że prawdopodobnie tam tak, po grecku tam jechali, tak.
No podobno.
Druga rzecz to to, że wszędzie wali te łuki triumfalne, tak jak, nie żebym ja krytykował, ja uważam, że to jest w ogóle w dechę, nie?
Bo można zarobić, no.
Tak, ale no właśnie, no, <laughs> wiadomo, nie? Ale dla nich to jest horrendum absolutum, magnificissimum. I że to godne jest tylko greckich niewolników i innych Persów, albo jakich innych etruskich królów z dalekiej przeszłości.
Mm.
Im to przywodzi na myśl Tarkwiniuszów, panie.
A właśnie, co źle było za Tarkwiniusza Pysznego?
<laughs> No tak.
Już lud był syty.
No, ale Rzymianie, my byliśmy serwusami, niewolnikami u niego. On był Etruskiem.
A, Etruskiem.
Etruskiem. Etruskowie to był taki lud bardzo przesądny, który przybył chyba z Azji Mniejszej, Asia Minor, i oni byli bardzo przesądni, oni dowodzili Rzymianami i innymi ludami latyńskimi i italikajskimi, i oni w ten sposób nami panowali.
Tak, tak.
I Tarquinius Superbus był bardzo dumny i wszeteczny i niemożebny dla naszych przodków. Czy ty mnie słuchasz, panie?
Tak, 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 zobacz, Julia Karpulnia wygląda bardzo ponętnie. Jej krzaczory są dzisiaj wyjątkowo kędziorkowate.
Gdzieś zgubił atentiam, panie.
Mówiłeś o Tarkwiniuszu i jego krzaczorach chyba.
Ach, tak, on...
Raczej kędziorach, tak, tak, tak.
Tak, on był bardzo niedobry dla Rzymu i wszyscy postrzegają teraz naszego czcigodnego Gajusa Juliusa Cezara w kontekście, no, że podobny do Tarkwiniusa albo do Persów, a Persowie to bydło.
Przesada. Przesada. Głęboka przesada.
Stykamy się z nimi w Syrii i oni nas, nie możemy tam dopłetwować na naszych zbrojach, bo oni z koników rączych do nas strzałują.
Wiesz, może będziemy tę myśl przed nią kontynuować przy wieczornej uczcie.
Muza tańca?
A właśnie, muza tańca to chyba Melpomena.
Terpsykora. Ale muza historii?
Peugeota? Nie, Klia.
Clio.
Klia, tak.
Nieźle, panie, jak na lectium primum.
Będziemy kontynuować. Teraz muszę dokonać depilacji krzaczorów Marii Kalpurnii.
Julii Klarpurni.
To jej siostra.
Maria, takie barbarzyńskie imię.
Tak, to jej niewolnica, ucórczona właściwie.
A, ucórczona.
No dobrze, panie, nie przeszkadzam w lędźwiowych wyczynach. Z tego też można... Ludowi rzymskiemu to zupełnie wystarcza. Sława.
Lud mnie kocha.
Wiem. Oby tylko nigdy nie... Nieważne.
Mhm. Także tego, to do wieczornej uczty.
Ave.
Ave, ave.
Dobra, skryba, jedziemy z tym koksem.
Tak jest, najszlachetniejszy Cezarze.
A więc tak. Gallia is omnis divisa in partes tres, quorum in colon Belgia ale maciutami.
Za szybko, Cezarze.
Tertium. Tertium quid forum lingua celta nostra Gallia apellantur. No.
Appellantur?
Tak!
Idą czcigodne pany senatory, stronniki patrycjuszów.
Aha, dobra. Dajesz.
Witam, czcigodny Brutusie. Ave, Cezarze. Tak.
Podajesz rękę jak ostatni wymocz.
<laughs> Co ja mogę, ja jestem tylko Marku... Tutaj się pofałdowało o tobie, o najjaśniejszy, najprzewielebniejszy Cezarze.
Mam ci może być wdzięczny, dobra.
Będziesz mi wdzięczny za radę, gdyż nawet ja, ciołek, wiem, że lud, znaczy lud, elity są niezadowolonymi, gdyż za bardzo gwiazdorzysz jako Bóg.
Dobra, dobra, jestem Pontifexem Maximusem, to se mogę.
Ale to Sulla już dawno z ciebie zdjął te...
Dobra, dobra, raz prawo nadane, na zawsze zostaje. Kiedym przełaził przez rozdwojonego psa, wtedy podjął decyzję, że będę wielkim imperatorem.
Ale nikt taki inny nie uważa poza tobą, najwspanialszy Cezarze.
Mam wielu zwolenników.
Wśród ludu tak. Wśród ludzi, którzy coś znaczą. Już mogę do ciebie mówić. Cezarze, a właśnie, czy mógłbym mówić do ciebie, jesteś wujkujesz mi praktycznie, nie mógłbym po prostu mówić do ciebie Juliuszu?
Nie! Mów do mnie imperator!
Dlaczego? Dlaczego?
Bo tak, nowe porządki, nowe prawa!
No dobrze, dobrze, ty żałuję, że spytałem.
Tak więc, noszę się z zamiarem wpisania ciebie na szczyt listy proskrypcyjnej, bo mnie wkurwiasz, chłystku!
Dobra, dosyć tego.
Et tu Bruta contra me!
Mora, Cezar, mora! Chodźcie, bo mi nie starcza odwagi, on jest silniejszy ode mnie, nawet ranion. Słuchajcie, powiedzcie, że <laughs> ktoś zabił Cezara! Sabinki porwane, Sabinki, Sabinki to Sabinki. <clears throat> Witaj, Antoniuszu, no tak.
Witaj, Marku Tuliuszu Brutusie.
Tak. No, tak.
Jakby to tam wojskowi, tak.
Powiedz mi, mój drogi przyjacielu, jakobyś tumult zauważyłem i niesnaski przy Via Appia, kiedym wracał z obozu wojskowego.
Mhm. Tak.
Powiedz mi, co się wydarzyło w Wiecznym Mieście podczas mojej nieobecności długiej.
No, ździebełko problem mamy.
Co? Klaka Maksima się zatkała?
A to tam już dawno, ale zabito Gaiusa Juliusa Cezara, imperatora.
Co? Znaczy, masz na myśli, że ranion, ale żyje.
No, 60-krotnie kłócion, więc nie za bardzo.
Na Jowisza!
Chociaż niektórzy już zaczęli przemawiać, że on jest Bogiem, ale tego nawet Bóg <laughs> nie wytrzymał.
Na Jowisza, zaklinam cię, kto jest sprawcą?
Staramy się, znaczy ustalamy, znaczy z kogo wyznaczyć na sprawcę, znaczy u kogo stwierdzić, że jest winien sprawy.
Ufam w twoje prokuratorskie zdolności. Musisz koniecznie zobaczyć, kto to zrobił. Odkryj zabójcę i ukarz go sromotnie, wycinając srom i jądra.
Tak, bo ja też przecież wszystko zawdzięczam Cezarowi, tak jak ty.
Ja wszystko.
Wszystko, wszystko. Zawsze na nas mówią ci dwaj smarkowie od Cezara, znaczy Markowie.
Czy już wiadomo, tak...
Tych dwóch smarków od Cezara, tak mówią nam.
Jakieś poszlaki przynajmniej, jaka grupa mogła to być?
Prowadzimy śledztwo z Cassiusem.
A dlaczego z nim?
No bo on był bardzo ważną postacią w spisie ludności ostatnim. I ja z nim teraz wszystko konsultuję, bo on jakby od tych tak wykształciłów, senatorów, tych co ja ich też tak bardzo nie lubię jak ty. <laughs> I ja jako ten patrycjusz, ja jako ten od Cezara, ten homo novus, tak jak ty.
Zaklinam cię. Pozwól mi przemówić do ludu, aby ukoić jego gniew i lęk i strach i ból.
No to też musiałbym to wszystko ustalić z Cassiusem.
Ustal.
I dam znać tobie, Marku Antoniuszu.
Idę Cezara opłakiwać w samotności, a później pójdę do ludu, jeśli pozwolicie.
I tam możecie wspólnie go poopłakiwać, tak.
Proszę.
To chyba nie zaszkodzi, przekonam Cassiusa.
Pozwólcie mi, proszę.
Mhm. Ave, vale, valete, panie.
Wale. Na Jowisza!
Witaj, czcigodny Kasjuszu.
O, Awe.
Ave.
Ała! Także tego.
Artretyzm, Kasjuszu.
Tak. Co cię do mnie sprowadza, przyjacielu?
Godzina jest trudna, niepewna, wiele sytuacji nam elementów sytuacji nam wypełzło nieoczekiwane.
A propos, wiesz, myślałem o takim naramiennym, nadgarstkowym słonecznym, co by mi pokazywał godzinę chronometrusia, kiedy jestem w willi, ale niestety jest trochę ciemno, więc kupa z tego nie wyjdzie.
Chronometrusie? A to szkoda, bo Casio to ładna nazwa byłaby.
Wiem.
A żeby to tak ten, to zawsze by się trzeba ustawić do Meridium Septentrionum.
Do gnomonomusa, tak.
Tak. Godzina naprawdę trudna.
Ach, a co mi to powiesz? Czuję się jak ten Cincinnatus oderwany od pługa.
Wergiliusz by wiedział, co robić, ale dawno nie przerulowywałem Georgików.
Nie jest między nami, jesteśmy sami zdalni na...
Jesteśmy sami.
A coś się wydarzyło w mieście?
Nowe tutaj sunkumbia się okazały, gdyżeż Marcus Antonius wrócił do Rzymu.
Ach! Ten fiut. Zupełnie o tym fiucie zapomniałem. Prawdę powiedziawszy, miałem nadzieję, że albo się przekręci i zdechnie na syfa, albo że go Galiowie w nas wyręczą i go... Czy mówi, że skurwiel wrócił?
On jest jak dziecko, ale chce opłakiwać Cezara na uroczystym pogrzebie i przemówić do ludu. Mnie trochę nie wypada odmówić mu, bo ja tak samo jak on, nas obu jako z tych dwóch smarków od Cezara, nie?
A, bo ty zawdzięczasz temu fiutowi, no. No ja stary patrycjusz to mi raczej wypada, wiem.
Nie no, ja wiem, że historia Rzymu ważniejsza niż jakiś jeden fagas, któremu się wyśniło, że jest Bogiem. No a co my zrobimy z tym fagasem Antoniuszem?
On już zdechł.
Antoniuszem!
A, Antoniuszem. No właśnie.
Fagasem fagasa co zrobimy?
Słuchaj, on chce przemówić do ludu, tak?
Bonam ideam to non est.
Przemówić do ludu. No to nie dajmy mu może, bo się skompromituje bardziej.
No mnie nie wypada niestety. Kwam, kwam, untkwam.
Odmówisz mu. No, ja bym mógł.
Stracę prestigius.
Ja bym mógł w sumie mu odmówić, ale czy to jest mądre?
No bo powiedzą, że patrycjuszowskie się wywyższają. No ale
Zróbmy tak. Pozwólmy, on się skompromituje.
prekariat go wyśmieje.
Prekariat go wyśmieje i skończy na jakiejś dalekiej prowincji, w jakiejś Lusitanii.
Prekariat to przecież nie są milites. Oni go, Romani, przecież nie posłuchają go chyba, nie?
Gorzej z ekwitasami, ale ci go też chyba nie posłucha.
On taki zdenerwowany, to się pewnie ośmieszy i zobaczą, że żaden z niego generał.
Gdzieś to prostak.
No prostak.
On mówi wyżłem, przyżłem, wysrałem.
Tak, wysrułem.
Wysrułem.
Wysrułem, tak mówi. I myli talię z Melpomeną.
Jedna pozbywa. <laughs> To nie ma szans!
<laughs> Nie ma szans. A Polihymnię z Terpsychorą. <laughs> Lud na pewno się pozna.
Tak, pozna się, tak.
Prekariusze zobaczą, że będzie dobrze.
To bydło trzeba schlebiać temu bydłu.
Schlebiajmy, ale potem się odkujem. Ekwitów wyślemy na jakąś głupią, niepotrzebną wojnę. Patrzcie, patrzcie ludzie, to czcigodny Antoniusz! Co z Cezarem, co z naszym Bogiem, wodzem? Niech żyje Antoniusz!
Bracia, obywatele Rzymu, ludu wiecznego miasta, przynoszę wam straszliwą, sromotną wieść. Juliusz Gajusz Cezar martwym odnaleziony, zabity! Jego ciało skrwawionem odnalezionem. To jest mój i wasz dobroczyńca. Opłakuję go razem z wami.
Niech żyje Cezar!
On już jest pośród bóstw, jako jedno z nich. Ale jesteście tutaj po to ze mną, aby go opłakiwać, ból przeżywać. Nie zapominajmy wszelako o jednym. Przyszłem tutaj, przylazłem, żeby się z wami podzielić tą wieścią. Trzeba koniecznie wykryć sprawców. Wiedzcie jedno.
Śmierć sprawcom!
Tak, są jeszcze psami ukrytymi. Jednak wiedzcie, że śledztwo prowadzi dwóch wybitnych, uczciwych mężów, ludzi honoru.
Żądamy sprawiedliwych prokuratorów i delatorów!
Tacy będą odnalezieni, to Kasjusz i Brutus. Im ufać można, bo to ludzie honoru, o czym zaświadczam sam.
Znaleźć sprawców!
Sprawcy odnalezionymi będą, na pewno ich odnajdą prokuratorzy Kasjusz i Brutus, bo to ludzie honorowi są.
Niech Kasjusz i Brutus się biorą do roboty!
Wezmą się, odnajdziemy sprawców i wyprawimy boski pogrzeb boskiemu Juliuszowi Cezarowi. Cóż wam rzec jeszcze mogę na ten
Pełnoskalowego pogrzebu się domagamy, my jako lud rzymski.
Będzie pełnoskalowy, wypasiony pogrzeb, będą go sprawować i prowadzić celebranci, czyli Kasjusz i Brutus, ludźmi honoru zwanymi. A teraz...
A dlaczego oni?
Bo to ludzie honoru, ja im ufam we wszystkim.
Pierdoleni patrycjusze, co nie umią?
Tak więc, moi drodzy,
Pierdolić patrycjuszy.
dzielcie ze mną ten smutek i niech w was gniew na skurwysynów wzmaga, którzy pozbawili życia boskiego. Jestem pewien, że z zaświatów on zstąpi i palcem swem pokaże skurwielstwo, które go zabiło, a wtedy wywleczemy ich z najbliższych Sulli senatów i nie wiadomo skąd jeszcze.
Poganiaj prokuratorów, czcigodny Antoniuszu!
Za jaja powiesim, za fiuta wywleczą będą.
Poganiaj ich!
Sroma wytniemy. Poganiam, poganiam, ale iż poganiają również bohaterowie, czyli Kasjusz i Brutus. To ludzie honoru są, ufam we wszystkiem.
To nie są ludzie honoru, tylko zdrajcy! Nie ma zdrajców!
To ty powiedziałeś! Nie ja!
Śmierć zdrajcom! Śmierć zabójcom Cezara! Kasjusz i Brutus pewnie sami zajebali Cezara! Świnie! Pomści, Antoniuszu, swojego pana!
Pomszczę, pomszczę!
Dobrodzieja Rzymu, Boga naszego zamordowanego! To czy Bóg nie powinien przeżyć zamach? A ja nie wiem.
Będziemy szukać zdrajców.
Niech żyje Antoniusz! Na Jowisza, na Jowisza, na Merkurego, na Wenus, na Heraklesa, na...
No to mamy problem.
Mamy.
Nieźleś mnie wsadził w ognisko. Skwierczę jak robal smażony.
Nie wypadało mi odmówić. Myślałem, że będąc tak roztrzęsionym, ośmieszy się u prekariuszy.
Nie przeczułeś tego.
Nie przeczułem. Aleś ty nie nalegał, pozwoliłeś mi, bo mi nie było wypadać.
Ufałem, żeś jest człowiekiem z gliny, taki jak i on. Jestem otoczony samymi kretynami i idiotami.
No, przepraszam. Mea culpa.
Kiedyśmy dźgali tego ciołka Cezara, trzeba było... Szkoda, żałuję, że mi się nie osunął sztylet i tobie żem nie wbił.
No chwila! Musimy się trzymać razem teraz.
Co razem?
Musimy się trzymać razem, bo udało mu się część prekariuszy po swojej stronie postawić. Teraz przyjdzie nam walczyć o to, co było praktycznie już nasze.
Nasze. Dziękuję ci.
No to nie tylko moja wina, mogłeś obstawiać przy swoim.
A co ja mogłem obstawiać? Co ja mogłem zrobić?
Mogłeś obstawiać przy swoim. Co ja ci będę mówić, jak to jest być senatorem? Jestem tylko młodym klepem. Ja też zawdzięczam wszystko Cezarowi.
Byłeś
Wyciągnął... Ja jestem z patrycjuszowskiej rodziny, ale moja rodzina gówno znaczyła wcześniej. Więc zapomniałem, jak to jest z tą polityką, no.
No zaczytałem się, ja sam się zaczytywałem w Wirgiliuszu, w historii, w poezji, w muzach wszelakich. Zapomniałem, że jest jakieś bydło, któremu trzeba schlebiać. No co?
No jedźmy szykować armię i coś tam, zanim za duży będzie kontakt z militiów z prekariuszami.
Dobra, zasuwaj tam, ja tu. Schowam się w willi i pomyślę, co dalej.